Gdy byłem dzieckiem, mm, chciałem zostać piłkarzem. Jak większość pewnie młodych chłopców. No, zabrakło talentu, żeby zrealizować to akurat marzenie, ale zamiłowanie zostało, pasja do piłki jak najbardziej. Ciągle jest to dla mnie najważniejsza z rzeczy mniej ważnych.
Jak byłem mały, to przez okno oglądałem strażaków w akcji. Bardzo chciałem być strażakiem. No ale to jak byłem bardzo mały. Natomiast los mnie tak pokierował, że jakby nie patrzeć, dzisiaj mam bliższy kontakt ze strażakami. Praca w Wydziale Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego to jest bliska współpraca z wszystkimi służbami mundurowymi, w tym ze strażakami dość bliska. No i co? No mogę powiedzieć, że w ten sposób pewne marzenia z dzieciństwa się spełniły.
Oj, pomysłów miałam bardzo dużo. Chciałam być podróżniczką, chciałam być lekarzem, ale jak dostałam zestaw od rodziców takiej małej poczty, to bardzo mi się podobała praca na poczcie. Chciałam stemplować i chyba to jest najbliżej pracy urzędniczej.
Kiedy byłem dzieckiem, bardzo małym, w przedszkolu jeszcze pamiętam, że chciałem być strażakiem, ale bardzo szybko to wyewoluowało w weterynarza, bo ja kocham zwierzęta, więc chciałem zostać weterynarzem. No a złożyło się, że mam tylko zwierzęta, a weterynarzem nie jestem.
Hmm. Piratem albo rycerzem.
Byłem dzieckiem, to były, był okres szkoły podstawowej i wówczas y, pierwsze Mistrzostwa Świata, jakie w piłce nożnej, a propos tych, które się, są przed nami, były w siedemdziesiątym czwartym roku, więc to oczywiste, że zosta-, chciałem zostać piłkarzem. Natomiast późniejsza moja e, kariera e, była związana z kolarstwem, też tą dyscyplinę e, trenowałem. No to są takie dwie sportowe dziedziny, gdzie jako dziecko chciałem być właśnie takim zawodnikiem.
Skończyłem finanse i bankowość na Uniwersytecie Łódzkim, na Wydziale Ekonomiczno-Socjologicznym, no potem jakieś tam studia podyplomowe, fundusze europejskie, rachunkowość zarządcza, więc generalnie e, wykształcenie ekonomiczne.
Pierwszy kierunek studiów, jaki ukończyłam, to były stosunki międzynarodowe, a drugi zarządzanie ze specjalizacją marketingu.
Ja skończyłem filozofię na Uniwersytecie Łódzkim, a dodatkowo na Politechnice Łódzkiej zarządzanie zasobami ludzkimi, więc tak dwojako troszeczkę.
Skończyłam prawo i administrację na kierunku administracja. Był to pierwszy rok, kiedy administracja została odczepiona od prawa, więc byliśmy takim rokiem, mm, nikt nie wiedział, co z nas wyrośnie. No, co wyrosło, to widać.
Jestem historykiem.
Skończyłam medycynę ratunkową.
Gospodarka przestrzenna z kierun- ze specjalizacją zarządzanie miastem i regionem.
Ja skończyłem studia prawnicze na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim w Lublinie, kierunek prawo, potem była e, aplikacja radcowska, no i dzisiaj pracuję jako urzędnik służby cywilnej.
Gospodarka przestrzenna, specjalizacja zarządzanie miastem i regionem.
Oj, do urzędu trafiłem w dwa tysiące trzecim roku, świeżo po studiach, na staż absolwencki i miała to być krótka historia na przeczekanie, na znalezienie pracy w, w kierunku bankowości i tak dalej. Okazało się, że zostałem tutaj już na, na dłużej do dziś, ale nie żałuję.
pierwszego grudnia roku <clears throat> dawno temu <laughs> trafiłam tutaj, no nie było wtedy naborów. To była zupełnie inna rekrutacja. Koleżanka pracująca w innym wydziale powiedziała mi, że jest miejsce w wydziale prawnym, więc przyszłam na rozmowę, była jeszcze jedna kandydatka. W sekretariacie oddziału prawnego, Wydziału Prawnego wtedy była rozmowa z dyrektorem. Wygrałam ten nabór. Przyszłam na chwilę, zostałam do dziś.
To był dwa tysiące jedenasty rok, kiedy dowiedziałam się, że otwieramy Centrum Powiadamiania Ratunkowego.
Ponad piętnaście lat temu, w dwa tysiące siódmym, przez przypadek byłam na stażu w banku i to był tylko i wyłącznie staż, więc stwierdziłam, że trzeba poszukać bardziej stałej pracy i takiej chyba um, w okolicach mojego wykształcenia, czyli chciałam zobaczyć, jak to w urzędzie będzie wyglądało i trafiłam na najniższe możliwe stanowisko, na sekretarza.
To były pierwsze działania poza urzędem. To był dwa tysiące szesnasty rok, kiedy razem z Biurem Wojewody organizowaliśmy Dni NATO. Także takie pierwsze działania terenowe, w którym mogliśmy się sprawdzić, jak działa nasza organizacja i współpraca z innymi organami.
To może niekoniecznie to był tylko mój sukces, ale bardzo długo, długie lata spędziłam tutaj w redakcji Dziennika Urzędowego. I myśmy tam robili koronkową robotę. Kiedy wchodził elektroniczny dziennik urzędowy, to zostało to powiedziane kilka razy na forum kraju, że jest to najlepszy dziennik urzędowy województwa w Polsce. I no i muszę powiedzieć, że byliśmy dumni z tego. Narobiliśmy się, ale było warto.
Pierwszy osobisty sukces to jest też ten rok dziewięćdziesiąty drugi. Proszę pamiętać, że wówczas administracja dopiero, jeśli chodzi o te techniczne rzeczy, <clears throat> raczkowała. Jak przyszedłem do pracy, <clears throat> jeszcze Pisano na maszynach elektronicznych lub zwykłych, takich maszynach do pisania. I w grudniu, pamiętam, przyszły pierwsze komputery do Urzędu Wojewódzkiego, więc wszyscy się bali dotknąć tych komputerów. I pamiętam wtedy po jakichś tam krótkich kursach, samouczeniu się, właśnie jakoś tam opanowałem ten komputer, żeby, żeby pisać. Pamiętam, to był taki edytor tekstu, Quertex się nazywał wówczas, czarno-biały. No i to był taki pierwszy mały sukces, a drugi to już wówczas powierzono mi obowiązki redaktora naczelnego <clears throat> Dziennika Urzędowego Wojewody, no i to też prowadziłem samodzielnie.
Kontakt z ludźmi, zdecydowanie. Kontakt z ludźmi przede wszystkim.
Ludzi.
Zgrany zespół.
To, że codziennie dzieje się coś innego, coś nowego, e, no i ta właśnie ta aktywność, ta różnorodność jest fajna.
Pracy z ludźmi, z klientem. To, że jestem częścią historii, bo moja praca polega na lokalizowaniu wielkich inwestycji, tunelu średnicowego, kolei dużych prędkości. I to jest taka rzecz, która po nas zostanie. Jestem takim małym trybikiem w tym całym procesie, ale wiem pierwsza, jak to wygląda, jakie są materiały planistyczne, jakie jest wytyczenie, jaki jest projekt budowlany i to jest niezwykle satysfakcjonujące.
Biurokracja, biurokracja. Takie, takie, mm, takie zdanie, z którym od lat się spotykamy. Musimy tak robić, bo zawsze tak robiliśmy. I to jest taka, to jest jak płachta na byka.
Hmm. Chyba formalności, ale od tego się nie ucieknie w urzędzie.
Brak automatu z przekąskami.
No najbardziej to właśnie brak rozwiązań, e, e, brak zaangażowania, mm, brak odwagi. Tutaj myślę o anonimach, które, które do dyrektora generalnego też przychodzą.
Chyba brak czasu, żeby to wszystko zrobić.
To jest różnie, bo to, to jak się trochę pracuje, to to się zmieniało. Był czas, kiedy, kiedy po pracy biegłem na siłownię. Był czas, kiedy po pracy jeździłem rowerem. Był czas, kiedy na tym rowerze się poważnie przewróciłem i poturbowałem. No i, a teraz jest czas, kiedy dużo czytam albo słucham audiobooków.
Siłownia. Korzystam z karty naszej urzędowej Fit Profit. Zachęcam i naprawdę chodzenie na siłownię wspomaga, oprócz tego, że aktywność fizyczną, to i można odreagować.
Okej. Okay. Gram w gry planszowe zdecydowanie za dużo, tak przynajmniej moja żona uważa, a żeby od, odstresować się, najczęściej boksuję.
Ja nie mam stresu związanego z pracą. Nie, a tak poważnie to No to tak nie mam takiego hobby jakiegoś szczególnego. Czytam, jak mam dobry nastrój, jak jestem zakochana, piszę wiersze, a w międzyczasie słucham podcastów rozmaitych, albo o charakterze y, psychologicznym, albo kryminatoria lubię jeszcze. A czasem y, słucham Adama Szustaka, też bardzo lubię.
Do spotkania z przyjaciółmi, um, narty zimą, żeglarstwo latem.
Uwielbiam tańczyć i uczęszczam na takie zajęcia taneczne. Mam taką grupę zamkniętą, taki zespół kilku ładnych dziewcząt, kobiet, w których co tydzień, na których co tydzień się spotykamy, uczymy się przeróżnych układów i to jest taki, no, taki sposób na dyrygowanie. Natomiast uwielbiam, uwielbiam teatr i uwielbiam podróże.
To jest historia, czyli od starożytności do czasów współczesnych, powiązana troszkę z geopolityką, więc po prostu czytanie, poznawanie różnych zdarzeń historycznych z tych okresów. Poza tym to też jest związane z moimi podróżami, zwiedzaniem jakichś nowych miejsc, więc to takie właśnie dziedziny. Góry też były w młodzieńczych latach, teraz już mniej intensywnie, ale też, też jest to dziedzina, którą lubię.
piętnaście lat było dużo zabawnych sytuacji, ale chyba taka najbardziej kuriozalna była, kiedy przyszedł pewien pan z gminy, której nie wspomnę, i poprosił, żeby pan wojewoda wyrysował mu w planie miejscowym trasę przejść dzików. Wskazywał ich żerowiska koło swojego domu i chciał koniecznie, żeby osobiście pan wojewoda ten plan zmienił. Trzeba było powściągnąć uśmiech na twarzy, trzeba było solidnie wytłumaczyć panu, że po pierwsze nie mamy kompetencji rysowania czegokolwiek w planach. No i też chodziło o to, żeby nie odsyłać do samorządu, tylko żeby wytłumaczyć, że, że to nie jest pod względem planistycznym ważny taki przemarsz tych dzików.
Aczkolwiek chyba najwięcej radości, jeżeli można nazwać to najzabawniejszą sytuacją, było gotowanie z Karolem Okrasą podczas spotkania z ambasadorami w Maurzycach.
Jako urzędnik mianowany, urzędnik służby cywilnej, jakiś czas temu, już chyba wypowiadając słowa ślubowania, zobowiązałem się służyć, służyć państwu polskiemu i myślę, że może nie będzie to Urząd Wojewódzki, choćbym sobie życzył, natomiast na pewno będzie to administracja rządowa.
O, proszę pana, chcesz rozśmieszyć Boga, to powiedz mu o swoich planach. Za pięć lat mam nadzieję, że tutaj jeszcze. A jak nie, to może zostanę kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego, kto wie. A za dziesięć lat to chciałabym żyć po prostu. I to jest takie marzenie <laughs> na przyszłość.
W raju podatkowym.
Chyba w miejscu, gdzie cały czas będę mogła pomagać innym. Jeśli nie w urzędzie, to na pewno w takim miejscu, gdzie będę mogła dalej realizować to zadanie.
Za dziesięć lat to już jestem w takim wieku, że będę lądował na emeryturze, nawet może i wcześniej, ale, ale z racji tego, że jestem prawnikiem, no być może, że powiedzmy dla zajęcia czasu, gdy będzie zdrowie, no to być może jakaś kancelaria, obsługa samorządów, taka dziedzina, tak?
Ach, cóż mogę powiedzieć, no tylko w moim urzędzie, ale mam nadzieję, że wtedy będzie mi łatwiej się do niego dostawać, bo na przykład powstanie tą infra- ta infrastruktura, którą lokalizuję, czyli na przykład tunelem średnicowym dojadę.
Chyba aż tak daleko nie wybiegam w przyszłość. E, aczkolwiek ta administracja jednak e, no, gdzieś w duszy gra. Właśnie widząc to, jakie są tak naprawdę możliwości. Czasami mam wrażenie, że nie dostrzegamy e, i, i często słyszymy, że co może robić urzędnik i jak e, nudna może być praca urzędnika. A ja mam trochę inne spostrzeżenia i, i właśnie ta cyfryzacja administracji uważam, że też jest nadal niesamowitym wyzwaniem i to, że możemy ją rozwijać i w urzędzie, ale już wychodzimy na zewnątrz zdecydowanie, więc być może e, współpracując z jeszcze nowszymi instytucjami e, gdzieś już w Polsce.
Oj, chyba za dużo. Myślę, że to będzie przynajmniej z pięć filiżanek dziennie. Aczkolwiek zawsze też mówię, że nie ma takiego problemu, którego nie można byłoby rozwiązać przy dobrej kawie, więc w gruncie rzeczy taki mały nałóg nie jest zły.
Hmm. Około sześciu, siedmiu.
Ile się da. Kawa zawsze dobra i na wszystko. Tak naprawdę to dwie. Jedna na początek i druga jako rytuał w samo południe. Robię również Pawłowi, który na pewno o tym powie, jeśli usiądzie na tym krześle.
Jedną bądź dwie.
<laughs> Dwie?
Ile kaw? Jedną średnią, drugą taką malutką, czyli dwie, ale są okresy w roku, kiedy w ogóle nie piję kawy.
Nie wiem, czy mogę powiedzieć oficjalnie, teoretycznie, teoretycznie jedną na rozruch, ale jak są pilne tematy, jest dużo zadań i jest takie spiętrzenie, to myślę, że nawet koło dziesięciu.